Cześć! X-Trail ma męski wygląd, ale lakier na karoserii jest zaskakująco delikatny. Po kilku latach zaczyna matowieć i ścierać się, podobnie jak cały chrom na zewnątrz. Odpryski lakieru pozostają nawet po lekkich uderzeniach kamieniami. Najgorsze, jeśli pojawią się na nieocynkowanym dachu, miejsca styków bojowych szybko rdzewieją. Głównym źródłem nieprzyjemnych dźwięków z zewnątrz jest trzeszczący plastikowy panel pod wycieraczkami. Wnętrze również nie jest pozbawione świerszczy. Główny dźwięk osiadł w uchwytach na kubki w dolnej części konsoli środkowej. Tapicerka foteli, zarówno materiałowa, jak i ze sztucznej skóry, nie jest szczególnie trwała i po 2 latach zużywa się, tracąc swój atrakcyjny wygląd. Zazwyczaj w tym czasie odkleja się kierownica. Jeszcze bardziej irytujące jest jednak ogrzewanie postojowe. Po około 3 latach silnik zaczyna gwizdać z powodu zużycia zespołu szczotkowego i kolektora, co sugeruje szybką wymianę całego elementu. Nie zdziw się, jeśli w pewnym cudownym momencie system audio lub tempomat przestaną reagować na przyciski na kierownicy, oznacza to, że kabel jest uszkodzony. Jeśli nie da się go naprawić, nie będzie to możliwe. W samochodach z droższymi wersjami wyposażenia sprawdzenie sprawności elektrycznych napędów foteli, zwłaszcza fotela kierowcy, nie byłoby zbędne. Stelaż fotela kierowcy skrzypi niezależnie od wersji wyposażenia. Wiele modeli starszych niż 3 lata wydaje dźwięki podobne do odgłosów starej kanapy. W naszym klimacie akumulator zazwyczaj wytrzymuje nie dłużej niż 3-4 lata. Generator nie sprawia szczególnych problemów, a jego awaria jest raczej wyjątkiem niż regułą. Gama jednostek napędowych X-Traila nie jest zbyt zróżnicowana, to wyłącznie rzędowe czwórki. W gamie silników, obok dwulitrowego turbodiesla M9R o mocy 150 lub 173 km, znajdują się dwa 0-litrowe silniki benzynowe MR20DE K 140 km i dwa 5-litrowy QR25DE K 169 km. Ponad połowa samochodów na rynku jest wyposażona w dwulitrowe silniki benzynowe i to one najczęściej ulegają awariom. Co więcej, właściciele X-Trailów z 2008 roku znaleźli się w najgorszej sytuacji. W niektórych samochodach silniki miały usterkę grupy tłokowej i cierpiały na zwiększone zużycie oleju. Tłok został wymieniony w ramach gwarancji, więc wybierając samochód z 2008 roku warto sprawdzić historię serwisową. Ponadto, po 140 000 150 000 km w niektórych silnikach zacierają się pierścienie tłokowe, a zużycie oleju przekracza litr na 1000 km.
Dekarbonizacja nie zawsze pomaga. Koniecznie sprawdź silnik od spodu. Po 60 000 70 000 km uszczelniacz, który działa jak uszczelka miski olejowej, zaczyna przeciekać. Dokręcenie śrub miski olejowej często pomaga, ale czasami trzeba ponownie nałożyć uszczelniacz. Olej silnikowy to nie jedyny płyn, który X-Trail aktywnie traci. Jeśli poziom płynu niezamarzającego regularnie spada, należy sprawdzić szczelność zbiornika wyrównawczego. Nieszczelność na styku górnej i dolnej części jest charakterystyczną cechą dwulitrowej jednostki. Rzadziej zdarza się, że płyn wycieka spod uszczelki termostatu. Jeśli płyn niezamarzający ubywa, a na zewnątrz nie widać żadnych wycieków, problem jest poważny. Silnik MR20DE ma cienkie ścianki gniazd świec zapłonowych i wystarczy lekko przesadzić z dokręcaniem, aby pękł gwint i płyn niezamarzający dostał się do komory spalania. Dlatego należy dokręcać świece zapłonowe wyłącznie kluczem dynamometrycznym. Poza tym dwulitrowa jednostka jest bardzo podobna do swojego starszego brata o indeksie QR25DE. Jeśli samochód nagle odmawia posłuszeństwa, zwykle dzieje się to po 120 000 130 000 km, to czas na wymianę rozciągniętego łańcucha rozrządu. Niezależnie od rodzaju silnika, wskaźnik paliwa jest uszkodzony. Na szczęście zatkany i w efekcie zacinający się wskaźnik paliwa wymienia się osobno. Filtr paliwa można jednak wymienić tylko razem z pompą paliwa. Aby nie wydawać pieniędzy na drogi element, należy profilaktycznie czyścić siatkę filtra co 30 000 35 000 km. Po przejechaniu 100 000 110 000 km konieczna będzie regulacja zaworów. Dobrze słyszeliście, luzy zaworowe we wszystkich silnikach ustawia się staromodnie, dobierając grubość popychaczy, podkładki regulacyjne nie są dołączone. Nie najtrwalsze poduszki silnika wymagają wymiany przed przejechaniem 100 000 km. Na naszym rynku jest niewiele samochodów z silnikiem diesla. Stanowią one około 5% całkowitej liczby pojazdów. Szkoda. Przecież dwulitrowy turbodiesel M9R nie ma prawie żadnych słabych punktów. No, może poza przewodem powrotnym układu paliwowego. Jego przewody często pękają, a pierścienie uszczelniające zaczynają przeciekać olejem napędowym. X-Trail był wyposażony w skrzynię biegów manualną, automatyczną, sześciobiegową lub CVT. Tradycyjna manualna skrzynia biegów jest bardzo trwała. Jej jedyną wadą jest prawdopodobnie to, że w samochodach wyprodukowanych w 2010 roku sprzęgło trzeba było wymieniać po 30 000 40 000 km z powodu uszkodzonej tarczy.
Sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów Jatco JF613E występuje wyłącznie w połączeniu z silnikiem diesla i jest rzadkością na naszym rynku, choć 6 na 10 samochodów z silnikiem diesla jest wyposażonych w automat. Jednak pod względem niezawodności japońska hydromechanika dorównuje niemal konwencjonalnym mechanizmom, pod warunkiem wymiany oleju co 50 000 60 000 km. Oczywiście elektrozawory w korpusie zaworów nie są tak niezawodne jak te w automacie GMGA 6 litrów 45R, znanym nie tylko właścicielom amerykańskich aut, ale także miłośnikom BMW. Jednak dzięki kompetentnemu programowi sterującemu są one równie niezawodne co cała skrzynia biegów. Najdroższe w eksploatacji są modyfikacje z wariatorem Jatco JF011E, nie tylko naprawy, ale również regularna konserwacja są kosztowne. Oszczędności na konserwacji mogą być jednak jeszcze droższe. Jeśli nie wymienisz oleju, produkty zużycia zablokują zawór bezpieczeństwa pompy oleju, co doprowadzi do niedoboru oleju. Pasek klinowy będzie zacierał stożki wariatora. Blok zaworowy i silnik krokowy ulegną uszkodzeniu wraz ze stożkami. Awaria tego ostatniego zazwyczaj wiąże się z zatarciem jednego z biegów. Przeguby wału kardana i przegubu homokinetycznego są niezawodne, ale należy pamiętać o monitorowaniu stanu pylników. Nie zapominajmy też, że X-Trail to SUV, a nie pojazd terenowy. Długie wyprawy w trudne warunki terenowe i częste poślizgi mogą skazać sprzęgło elektromagnetyczne łączące tylne koła na awarię. Zawieszenie X-Traila jest podobne do zawieszenia Qashqai'a, zarówno pod względem konstrukcji, jak i problemów. Najsłabszym ogniwem są łożyska oporowe. Dostanie się do nich brudu i piasku powoduje ich zużycie po 20 000 30 000 km. Dotyczy to jednak samochodów z pierwszych 3 lat produkcji. Później udoskonalono układ, wydłużając żywotność łożysk do 100 000 km. Kolumny i tuleje stabilizatorów wytrzymują nieco ponad 40 000 km. Aby je wymienić, trzeba zdemontować ramę pomocniczą, na której warto przy okazji wymienić silent bloki. Nie są one sprzedawane oddzielnie dla wersji z silnikiem 2,5 litrowym, ale podobne części z modyfikacji dwulitrowej wystarczą. Silent bloki i sworznie kulowe przednich dolnych wahaczy wytrzymują do 80 000 100 000 km. Przy takim przebiegu czas na łożyska kół, które wymienia się tylko razem z piastą. W tylnym zawieszeniu największe problemy dotyczą dolnych tulei amortyzatorów, zwłaszcza w samochodach z pierwszych lat produkcji. Po liftingu z 2010 roku tuleje zostały ulepszone, a problem mamy już za sobą. Czy stukają one w podpory i plastikowe osłony przednich amortyzatorów? Łatwiej pogodzić się z tą wadą, niż próbować ją wyeliminować. Przekładnia kierownicza jest dość niezawodna i nie zaczyna stukać przed przejechaniem 140 000 150 000 km.
Podczas kręcenia kierownicą przeguby kardana wału kierowniczego często wydają dźwięk, a ich gumowe uszczelki skrzypią. Smarowanie pastą silikonową stało się już rytuałem dla właścicieli X-Traila. Układ hamulcowy jest również niezawodny. W niektórych samochodach ABS ulegał awariom najczęściej po przejechaniu przez brody i innych błotnych kąpieliskach. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Pomimo początkowych problemów seria X-Trail T31 stała się prawdziwym bestsellerem wśród crossoverów. Możliwość nabycia dużego samochodu za stosunkowo niewielkie pieniądze jest bardzo kusząca. Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.